Pomimo trudnej sytuacji w kraju spowodowanej zagrożeniem epidemicznym wywołanym przez COVID-19, Lubelski Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Końskowoli aktywnie prowadzi działalność doradczą. Zarówno centrala LODR w Końskowoli, jak i powiatowe zespoły doradztwa rolniczego tak organizują pracę, aby pomimo zaistniałych trudności być dostępnym dla jak największej grupy zainteresowanych rolników. Z całą pewnością przed nami konieczność zmiany systemu szkoleń. Stąd też poszukiwanie nowych rozwiązań. Przykładem jest szersze wykorzystanie kształcenia na odległość. Nowe formy szkoleń dla rolników to telekonferencje, webinaria, dostępne gotowe profesjonalne platformy do webinariów, np. Click Meeting, Teams. Jak widać, dużym wyzwaniem stojącym przed doradztwem jest wykorzystanie najnowszych narzędzi informatycznych do przekazywania, upowszechniania wiedzy, informacji i innowacji, np. Twitter, Instagram, YouTube. Stąd też konieczna jest budowa i udostępnianie narzędzi wspierających szeroko rozumiane świadczenie usług doradczych. W chwili obecnej organizowane są również wideokonferencje dla osób, które zadeklarowały w planie rozwoju gospodarstwa dla poddziałania premie dla młodych rolników oraz restrukturyzacja małych gospodarstw, uczestnictwo w szkoleniach podnoszących ich kwalifikacje zawodowe. W prowadzonej obecnie działalności LODR w Końskowoli konieczne jest bieżące śledzenie informacji i komunikatów pojawiających się na stronie internetowej Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa oraz aktywny udział w ich upowszechnianiu i wdrażaniu. Zachęcam Państwa również do śledzenia naszej strony internetowej, gdzie na bieżąco informujemy o organizowanych wideokonferencjach oraz zamieszczamy ciekawe filmy upowszechniające aktualne rozwiązania technologiczne oraz informacje w zakresie innowacji w rolnictwie.